Witajcie widzowie, z tej strony FreshKing. Słuchajcie, jako że założyliśmy nowy Team Lama, to dzisiaj, właśnie dzisiaj sprawdzimy, kto stanie na pierwszym miejscu w Team Lamie. No i jest ze mną Horrorix i sprawdzimy się na boksach, kto jest lepszy. Więc no, jeżeli nie subskrybujesz jeszcze tego kanału, to pamiętaj, walnij ten czerwony przycisk tam na dole, to ciebie nic nie kosztuje, a mi naprawdę pomaga ten kanał rozwinąć, a postaram się więcej też dla was takich filmików przygotować. To ja już wam nie będę przedłużał i zapraszam do oglądania. Dobra, to teraz się okaże, kto będzie lepszy. FreshKing czy Horrorix? Ja myślę, że ja wygram. A ty?
A ja myślę, że mogę ja wygrać.
<laughs> No to znaczy, że szanse są równe. Uuu, co ja zrobiłem? Ała!
Halo, dzień dobry.
Ała! Przepraszam. Już nie będę. Ała!
Ała.
Ała! Nie mogę tego przegrać. Ała! Niestety, tak to bolało.
Aj, aj, aj.
Ajajajajaj.
Aj, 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 aj.
Lama Horrorix wygrywa 3-2. Nie no, trzeba się skupić.
Oj.
Oj, oj, oj. No niestety.
Oj, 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 aj, aj. Oj, aj, oj, aj. Oj.
No nie, jaką bombę mi walną. Przecież ja to przegram.
Oj, oj, oj. Oj, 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 oj.
<laughs> Jednak Horrorix staje na chyba swoją dawną formę. Widać poprawę i to dużą.
Może.
Aj, aj, aj.
O!
Się zrobię na szaro, ale nie wyszło. A!
O! Ciężko było.
Aj, co ja zrobiłem?
Ciężko było, ciężko było.
Co ja zrobiłem?
<laughs> Widzowie, na kogo stawiacie? Piszcie w komentarzu, na kogo stawiacie. Kto to wygra.
A idź po 5.
Uuu! Elegancko, 5-5.
Zlamiłem to.
Pamiętaj, lama nie lami.
Lama nie lami, ale ja zlamiłem w tym momencie.
<laughs> Udało się. Zdążyliśmy zremisować. Nie wiem, jak to zrobiłem, ale się udało. Ale to nadal nie jest wygrana. To nadal jest remis.
Aj!
Dwie ładne pompki. 6-5.
Aj! 6-5.
Skupienie musi być. Skupienie proszę włączyć. Let's go. O nie, nie trafiłem.
W nogę. Trafiłem się w stopę.
<laughs> 6-6. Muszę. Nie ma innej opcji. Już mnie dojeżdża.
<laughs>
Ile miałeś HP?
Mało.
<laughs>
Za mało.
Uuu, proszę. Nie rób mi krzywdy. Nie rób mi krzywdy, nie idź tutaj. Nie idź tu. <laughs> Oła! Nie! Tak nie może to się skończyć.
<laughs> Ajdź. Uj.
Nie, nie mogłem zedytować do końca. <laughs> Co się stało?
Dostałeś tak, dostałeś w łokieto.
I 7-6. Nie, no nie możemy tak tego skończyć.
<laughs> Dlaczego nie? Zawsze może być remis ostatecznie.
No, też może być.
Oj. Ajdź.
Nie!
Jaj, jaj, jaj.
Przegrałem.
Ach.
Za bardzo się otwieram. Nie no, to jest za bardzo
Spocony mecz.
spocony mecz. <laughs> No.
<laughs> Jak na nas dwóch.
Dużo błędów popełniam. No. Dobra. Niedługo się rozstrzygnie wszystko. Uuu, skąd wiedziałem?
Uuu.
Nie, tak się to nie może skończyć. 9-6.
9-6.
Lama lami. <laughs> Tyle wam powiem.
Lama nie lami.
Nie, lama jednak lami. To już byłby cud, jak ja bym to wygrał.
Aj, niepotrzebnie się wychyliłem.
A, 9-7. Udało się, udało.
Niepotrzebnie się wychyliłem.
Dobra, mamy 9-7. Jak ja to wygram, to czaty. To jestem prawdziwa lama. On mi od razu dojeżdża. Nie chcę czekać. Co jest?
O, to twoje! Aaaa!
Kurde, skillofa chciałem.
Grałem!
No niestety nie udało się.
Grałem!
Horrorix, zajmujesz pierwsze miejsce u nas w Lama Team.
Grałem!
Dobra, my już kończymy. Horrorix wygrał, także na razie u tabeli jest na pierwszym miejscu. Może raz co tydzień zrobimy taki sobie odcineczek, żeby zobaczyć, kto przejmie po prostu władzę w Lama Team.
O,
Na razie na pierwszym miejscu stoi Horrorix, przynajmniej w tym tygodniu, czyli przez następne 7 dni do następnego weekendu.
dokładnie.
A my co? Będziemy już kończyć. Dzięki, że oglądaliście do końca i trzymajcie się i do następnego.
Dzięki wielkie.
Elo!
Trzymajcie się, elo, hej.